Za pomocą kuli gasta można zapalić portal. Na samej górze Netheru rosną grzyby. Jak podpalimy klocek obok grzyba, to grzyb się zniszczy. Można robić bardzo duże portale, ale nie mniejsze niż trzy na dwa. W najnowszych snapshotach Minecrafta za pomocą tego mechanizmu można stworzyć wodę w Netherze, ale nie wiadomo, czy w następnych wersjach Minecrafta dalej będzie to działało.